Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, przed nami kolejny odcinek z The Cave. Słuchajcie, ja wam powiem szczerze, że ja The Cave'a nie nagrywałam. No będzie z 2 tygodnie, do widzenia kropa. Ale o ile dobrze pamiętam, to ostatnio mieliśmy taki motyw, że... Wiesz ty to. Że mieliśmy nagrać... Znaczy chcieliśmy nagrać Ryka tego badziewia. Czekajcie, czym to się sterowało? Zostawmy to tutaj. Jestem ciekawa, czy to się nagrywa. No wieśniok. Bliźniaki. A no przecież tam drabina jest obok. Co oni tak dziwnie giną, nie? Podejrzane. <laughs> Jak on fajnie plastusia. Myślicie, że to się nagrało?
Well, whatever else happens down here, our heroes could always consider careers as nature documentarians.
Słuchajcie, ja bym poszła do tej łowczyni. Bo ona tam ma to z kiełbaskami, nie? Także na pewno jeżeli chcemy ruszyć tego, to... No bo sobie żartujecie, że mnie tutaj respi. Nie, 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 nie! Ja już wiem, co chciałam zrobić. Tylko ja kurde nie wiem, czy to się jakoś odpala nagrywanie tego. Dobra. Bliźniaki chciała... No, bliźniaki... Bo ja chciałam skrzynkę zrzucić na ogon, nie? Taki był motyw z tego wszystkiego. O ile dobrze pamiętam. Puść. Gdzie jest skrzynka? Oj, oj, oj. A tu jest skrzynka, dobra, bo ona się tu mi zrespiła na górze.
Ciągnijcie, a teraz sobie popchacie. Tam jest jakiś trup w tej skrzynce. Całkiem spoko opcja. Ale ani kurde jak nastawić nagrywania tego. Mamy to, słuchajcie, mamy to, dobra. Dobra, jest. Chyba jest. Myślę, że jest. Także lecimy znowu do tej wieśniary tu na górę. Wieśniary, nie obrażając naszego wieśniaczka. Pani wojowniczki z zoo.
I am not moving an inch until I...
It's the beast!
And I am here without a camera crew to document my triumph. Oh, no matter. Valor waits for no woman.
Mogę już? Mogę. Teraz nie wiem, co tam się wydarzyło na górze, bo nas głupia pipa zastrzeliła, no. Smuteczek. Że Kinusia smuteczkuje. Ale co, nie ma jej już? Nie ma. Dobra. Dobra, bierzemy.
All of that for a frankfurter. Well, at least it's kosher.
Dlaczego nie mogę wziąć tego hot doga? Co jest? Ach, widzicie, jednak czasem się w tej grze myszka przydaje. Dobra, lecimy do tego. Kurwa! To mnie goni. Rozumiem, że to chyba ma mnie gonić. Aha, most. Ja bym rozwalił most. Haj, masz karę.
This has gone on long enough.
Tyle.
I suppose it's true what they say. If you want to make an omelet, you have to consign the last member of an ancient species to oblivion while destroying someone else's lifelong dreams and desires.
Tak, tak właśnie mówię. <clears throat> Co? Nasza podróż dalej w dół. Plusku, plusku. Co my tutaj mamy w tą mańkę?
Kuźwa, jakieś góry. W ogóle wyszliśmy na powierzchnię, tak jakby spadliśmy w dół i pomimo tego wyszliśmy na powierzchnię, co jest... Jezu, trzeba tu przyjść podróżniczką jak nic. Chyba że podróżniczka nie wystarczy i się okaże, że tutaj... To remind me. Mądrości życiowe. Słuchajcie, bo jeżeli się okaże, że na przykład podróżniczka tam nie przejdzie przez ten kamień, to będzie znaczyło nie mniej, ni więcej jak to, że do tego jest potrzebna ta kobieta z hakiem, no wiecie, która jedna z dodatkowych postaci, znaczy ze standardowych postaci, tylko nie z tych, które ja mam, tak. No nie, ona tu nie przejdzie. Czyli chyba tutaj nic nie zrobimy. Weźmy sobie bliźniaków, zobaczmy, co jest w tą stronę. Aha, to jest dalej przejście do... No to jest jeszcze bliźniakami coś się stanie? Chyba że po raz kolejny zejście dla jakiejś innej postaci. No tak, most. Nic się z mostem tutaj nie da zrobić, więc pewnie dla jednej z pozostałych, co będziemy mieli okazję zobaczyć. Monster, wspomnienie bliźniaków. Ta zupka, którą dali rodzicom do wpitolenia, nie? W sensie to otruta. A nie, teoretycznie dalej jesteśmy w jaskini. Co my tu mamy? Łódkę mamy. Mamy łódkę i mamy wodę. Możemy płynąć w pław? Tak coś myślałam, że to tak się skończy. Dobra, wskoczmy sobie nimi do łódki. Skoczmy sobie do łódki podróżniczką. Nie, podróżniczka idź tam naprzód, bo mam dziwne takie przeczucie, że podróżniczka mogła być tak... Bo będziesz pchała łódkę zaraz. Wiecie, o co chodzi, że jak naprawdę wieśniak, jak ty wskoczysz... A nie, dobra, wskakujesz, okej. Okay. Domyślam się, że jedno musi popchnąć i po czym wskoczyć, no bo to jest takie dość fucking logic. Ale to już było niekoniecznie fucking logic w momencie, kiedy łódka, która stała, zaczęła sama płynąć.
Hey, anyone know any sea shanties? 99 bottles of beer on the wall, 99 bottles of beer. Oh, that's more a bar song than a sea shanty. Ooh, I've got one.
No.
99 bottles of rum on the wall, 99 bottles of rum. <laughs>
<laughs> Szanty. Byłam kiedyś w Krakowie w knajpie, gdzie cały czas leciało szanty. Po 3 godzinach dostałem pierdolca.
Whoopee! I'm rescued.
Rescued.
Shut up. After years on this blasted island, <laughs> I can finally leave.
Finally leave.
Shut up.
Shut up.
Shut up. I'm going to go collect my stuff and get my beloved dog Spanky so we can skedaddle.
Beloved dog.
Shut up.
Okej. Kropa.
Well, from stuck in a cave to marooned on an island stuck in a cave, things aren't exactly looking up for our friends now, are they? <laughs> No, they're not. <laughs>
No poczekajcie, trzeba zbadać tutaj klimat. Co my tutaj mamy? Jak widzicie, Kropa nie daje za wygraną, więc chyba gramy z Kropą dzisiaj.
Nice move.
No możesz rzucić...
Bottle of rum.
Kawałek pipy masz. Dobrze. Znaczy rury w sensie. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy pieska, mamy gościa.
When you get that boat of yours to the other side of the island, give me a shout.
O, o, o.
I'll join you for the big
Podróżniczka w czasie.
rescue.
Big rescue.
Shut up.
Not sure how to break it to that adorable old hermit, but their boat only seats 3 people.
To jest kolejny kawałek pipy.
Might I suggest to our 3 friends that they move the boat across the island very quietly?
Pchnijmy to, no bo to jest takie dość...
Quietly.
Shut up!
Ups. No weź, ale zeskocz i... O. Kropa, ja tam mam kamerę, oni mnie nie widzą. Czyli tutaj idziemy dalej. Mam wrażenie, że polazłam za daleko, wiecie? No. Nie fajno. Nie, cofniemy się, obczajmy na początek tamto. O, on to skoczył. Posadź dupsko. Tutaj mamy wodę, są porozrzucone kawałki pip. Tutaj w dół nie przeżyjemy. No może jednak tam dalej mieliśmy iść, bliźniaki tu były. Jak tam mi mruczy na ramieniu.
Dobra, olej się na razie żarło. Ciśnijcie ze skrzynką, zobaczymy, co tam nas czeka dalej. No, ale bliźniaki... Nie wierzę. Kurwa, ani w jedną, ani w drugą. Ona siedzi w łódce i niech w sumie siedzi. Idźże wieśniak uwolni bliźniaków, bo to lamy po prostu na maksa.
Fine. After years on this blasted island, <laughs> I can finally leave.
Jak można tak utknąć? Fuj!
Shut up.
Idź se pierdziocho!
I wonder if the dog is right.
Eee. Kurwa, dodatkowe wrażenia, bo kot. Nie! Dobra, wieśniak. Bliźniaki, cyk. Tutaj jest potrzebny kawałek rury. I idziemy wieśniakami, idziemy wieśniakami, idziemy bliźniakami po ten kawałek rury. Chyba ten mniejszy. Wiecie, o co chodzi? Tam sobie wsadzimy rurę w to. Pójdzie, to tam chyba było, że wody. Pójdzie woda, co by nam zgasiło to na dole, nie? Czajcie. Mam nadzieję.
Any progress moving that boat? Time's a ticking. After years on this blasted island, <laughs> I can finally leave.
Gościu, masz towarzystwo. Tam jest na dole wspominka, ale to jest chyba i tak trzeba przejść z tej strony. Dobra. Okej. Wajchajcie, wajchę bliźniaki. No, nic. Tam na dole jest wspomnienie. Co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj mamy jakiś zbiornik, który trzeba będzie jakoś wytentegować. Zdało się tu na dół. Co będzie tutaj na dole? Tutaj nam coś kapie.
Kojarzycie tę flagę? Nie widzieliście jej czasem już wcześniej? Ja ją widziałam. Tylko nie wiem, czy tam kurczę wcześniej jeszcze jej nie było. Ten tom. Bliźniaki. Nie. Mi się wydaje, że tutaj gdzieś wcześniej też jedna była. Ale mogę się mylić. Nie tutaj.
Knight takes d5.
Tak jest. Ona ciągnie tą, wieśniaczek ciągnie. Wieśniaczek ciągnie tą i bliźniaki ciągną tą. Tylko gdzie my to mamy zapchać? Chyba tutaj, wiecie? Mam dziwne przeczucie, że my to będziemy wysadzać i wtedy tutaj nam popłynie woda. No dobra, zobacz, że... Czekajcie, to jeszcze w drugą stronę był dół do zwiedzania. Tu na razie nie zrobimy nic. Tych beczek też na razie nie mamy czym podpalić. Weźmy może tą resztę też sobie, kurczę, wysuńmy. Nie lubię takie rzeczy, wiecie, wysunąć za kratę, bo się później okaże, że krata opada, nie stoi i... Wiecie, różnie w życiu bywa. Dobra. Beczki mamy, czekajcie. Lasunia, idź no tutaj. I tak się spadało na dół, to się chyba umierało.
I sure wish I could remember why I came here in the first place.
Stąd sobie nic nie podniesiemy.
After
Nie, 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 nie.
years on this blasted island, <laughs> I can finally leave.
Weź pipę, bo się pipa nam może przydać.
Finally leave.
Shut up.
Shut up.
He's leaving his queen exposed. Naughty, naughty. But what do I know? I'm just a cave.
Też się spada. Tutaj nigdzie nie ma? Nie, nie. Tutaj nie. Przejdźmy się jeszcze bliźniakami, kurde, sprawdźmy dokładniej tą piwnicę.
Może coś tam sobie opuściliśmy. Tak, tutaj w górę. Aha, i tutaj będzie szło, ale to zbierzmy sobie na początek wspominkę. Uuu, biedny wieśniak! Naprawdę smuteczek. O Jezus, ale my tu mamy coś w łapie. No zejdźmy na dół i to zostawimy. Dobra. Będziemy sobie mogli wziąć tą pipę i ogarnąć, gdzie nam się jeszcze pipa nie łączy. Fucking shit. Widzicie, czasem jednak wygodniej jest te rzeczy zbierać myszką. Zobaczmy, co tutaj mamy z drugiej strony. Aha, więc tutaj idzie to. To już mamy połączone. Tutaj mamy zejście do tej wajchy. Czyli co? No, czyli przełazimy tutaj... Przełazimy tam podróżniczką i wkładamy to w ten otwór. Powiem wam szczerze, że kurde, mam dziwne wrażenie, że się w tej grze coraz bardziej wyrabiam. Pod tym względem, że naprawdę coraz lepiej mi idzie rozwiązywanie tych zagadek. No ale tak zazwyczaj jest, że jak już się wiecie coś... Aha, bo my tą łódź musimy przepchnąć i chyba to sobie wypchniemy do góry. I wtedy będziemy ją mogli, wiecie, przejechać, żeby dziur nie było, nie? Wiecie, co biega? Dobra. Bliźniaki, co tam u was? No możecie jeszcze... Nie, już na mnie nakapie. Aha, czyli tutaj jest... Czyli jak zepchniemy tą łódź tutaj, to ona nam Bliźniaki, idźcie, będziecie pchać łódź. To chyba o to chodzi, wiecie? Że wiecie, my tutaj sobie przepłyniemy i będziemy to mogli dalej tam wepchnąć. Biedne bliźniaki, nie? Najmłodsze, ale pchają. No ale są we dwójkę, no to tam. No nie do końca o to chodziło. Łódź sama dopłynęła, dopłynęła.
No bez jaj. Bliźniaki, bliźniaki. Lamy małe.
Polly wants a bratwurst.
Cicho, papuga. Boże, taki kawał. No ale cóż, jak mus, to mus. A to od razu sobie przykręcimy tą tutaj. Tak. Aha, i co? I on opadnie? Opadnie. Aha, czyli jak... Aha, wiem, dobra, tu wiem, o co chodzi. To wiem, o co chodzi. Wiecie, że jak sobie tą łódź tu wepchniemy, napompujemy balon, on podleci wyżej i później będziemy sobie mogli ściągnąć. Noż kurwa, come on! Wojtek. Do przewidzenia. <clears throat> To trzeba jakoś rozgryźć. Ale jestem mądra. <clears throat> No. Może nie do końca, no ale... <clears throat> Znaczy tak, jestem. Bliźniaki. No, przeskoczmy sobie tutaj. Dalej pchajmy. Teraz tutaj mamy zbiornik. Ale jeżeli przyjdziemy tu wieś... Ale w sumie i tak nie powinno tak być, bo one się nie powinny tak szybko utopić. To o co chodzi? No. Nie wajchną wajchę. To idziemy bliźniakiem, Boże, tym wieśniakiem. Tam się muszę jakoś na dół jeszcze dostać. A chyba wiem nawet jak, ale to za chwilę się ogarnie.
Cyk. Dobra, Hibilo. Ty też nie wajchniesz wajchy po drodze? Znaczy po drodze. Pod wodą, nie? Nie. Kurwa, też nie. Dobra. Teraz mamy mały problem. Ale wiecie co, dobra, my ten mały problem rozwiążemy w kolejnym odcinku. A na razie standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was Kina, trzymajcie się i cześć!